Siema, jestem Krzysiek, jestem założycielem CTF-u, czyli Centrum Treningu i Fizjoterapii. Jak to się zaczęło? W październiku pojawiłem się na Fizjoacademy i chciałem założyć gabinet masażu i treningu. Takie trochę studio małe. Skończyło się na tym, że 2 grudnia założyłem spółkę z o.o. z moim wspólnikiem, który wcześniej był w zasadzie moim klientem, a od 6 stycznia dokładnie działamy i pracujemy jako trenerzy, fizjoterapeuci, masażyści w CTF-ie. Było nas trzech, jest nas 18 na dzień lipiec 22 2024 roku. Centrum bardzo się rozwinęło. Fizjoacademy pozwoliło mi na to, żebym rozwinął swoje skrzydła. Potrzebowałem osoby takiej jak Marcin Cebula, który delikatnie mnie popchnął i w sumie ta kula śnieżna zaczęła się dosyć konkretnie napędzać. No teraz nie widzę sposobu, żeby ją zatrzymać. Co lepsze, na chwilę obecną pomagam ludziom takim, jakim jestem ja sam lub byłem, czyli osobom, które chcą zacząć w biznesie, bo też jestem teraz mentorem biznesowym Fizjoacademy. Więc moja droga była od osoby, która chciała założyć jeden gabinet, po osobę, która tworzy teraz w sumie sieć, filię Centrum Treningu i Fizjoterapii i jest mentorem biznesowym. Na obecną chwilę tak naprawdę szukam partnerów biznesowych i możliwości biznesowych i pomagam moim współpracownikom, moim partnerom biznesowym i Wam w tym, żeby Wasze biznesy urosły. Do zobaczenia.